Marek Chmielewski, sołtys wsi Orla, radny Rady Gminy Orla, lider dialogu, który przywraca pamięć o orlańskich Żydach. We współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Orli oraz lokalnymi organizacjami pozarządowymi podejmuje szereg działań mających na celu upamiętnienie żydowskich mieszkańców gminy.
Historii Orli nie da się opowiedzieć bez historii Żydów, bo to jest przede wszystkim w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent do, do, do czterdziestego drugiego roku była miejscowość żydowska. Myślę, że istotną rzeczą jest chronienie pamięci, a chronienie pamięci tym bardziej tej naszej lokalnej, o którą się jakby ocieramy, bo można przeżyć całe życie, ocierać się o, nie wiem, o kamienie z napisami, tak, o mury jakiejś budowli i, i przejść obok obojętnie, tak? Ale to za każdym, za każdą cegłą, za każdym tym kamieniem są jakieś historie, są jakieś łzy, są jakieś i miłe rzeczy, tak? I to jest jakby po prostu z czysto ludzkich jakby odruchów, tak? Należałoby czcić, pamiętać i, i cieszyć się, że była taka kiedyś też wspólna przeszłość. Może zacząłem to robić nie do końca świadomie, tak? Bo w początku to, to, to było tak odkładane zawsze coś na później, zbierane, zapamiętywane historie. To były jakby tego, ale już praktycznie to kilkanaście lat temu właśnie zaczęliśmy wespół z kolegą właśnie wspomnianym Darkiem Horodeckim zbierać właśnie archiwalia, przede wszystkim fotografie, stare dokumenty. I nam tak wówczas w taki gimnazjalny sposób udało się zbudować takie, taką bazę, takie archiwum, w której znalazło się prawie trzy i pół tysiąca fotografii, dokumentów, różnych takich rzeczy. I na, na tej bazie też w taki sposób <laughs> spontaniczny udało nam się, gdzieś tam zdobyłem jakieś środki na to, wydać album. Niektóre osoby odzyskały swoją tożsamość, tak? Wówczas we mnie wrodziło się coś takiego, ja z natury jestem taki przekorny, nie zawsze chodzę z wiatrem, a często pod wiatr. <laughs> Zawsze to się od, od małych lat, zawsze miałem przyjaciół, oczywiście z wszystkimi się przyjaźniłem, bo, bo tego, ale zawsze z jakimiś osobami troszeczkę gorzej ubranymi, gorzej odtrąconymi i tak dalej. Zawsze mi się dobrze gadało i zawsze stałem po ich stronie i tak, tak to taka przekora we mnie, we mnie siedzi. Wówczas jakby takim sukcesem, bo myśmy zrobili tutaj w synagodze wystawę fotografii.
Odbieram taki w pewnym momencie telefon. Dzwoni ten telefon, schodzę na dół, odbieram. Mówi, dzień dobry panu, nazywam się Sara Awni, ale panu będzie mówić więcej, jak powiem, że jestem z domu Wajsztajn. O matko i córko, ledwo uklękłem przy, przy ścianie. A to jakbym otrzymał telefon z zaświatów. Po prostu nie wyobrażałem sobie, że jeszcze ktoś żyje z naszych mieszkańców. A to była ostatnia żyjąca e, Żydówka z Orli. O upamiętnieniu jakiejś tablicy, pomniku to się mówi od lat. I to jest mowa trawa. I to są przeważnie trzeba, trzeba, abyśmy, tak dalej, tak dalej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to, to wiem, że jak już się coś zbiera, to jeszcze każdy chce coś mieć do powiedzenia, a przy tym nic nie wyłożyć. O, i w związku to było robione takim moim, tak jak mówiłem, ja jestem przekornym człowiekiem, jak wy nie, to ja sam zrobię. To trzeba działać. Ja przede wszystkim chcę być skuteczny, a nie, a nie skupiać się na tym tego. I po prostu żal mego jakby czasu, bo czas ten leci szybko, a, a, a tyle jeszcze jest do zrobienia, tak? Jest synagoga do uratowania, tak? Ale najważniejszym dla mnie w tej chwili to jest uratowanie tego budynku. To jest najważniejszy mój cel życiowy. Temu poświęcam czas, temu tu przychodzę od rana do nocy, nieraz tu siedzę, oprowadzam turystów. Chciałbym tutaj przyjść za dwadzieścia lat, gdybyśmy się tak spotkali, już pewnie będę, jak dam, jeszcze pożyję, tak? Przy jakiś wiekowy dziadek przyjść, żeby tu było, nie wiem, jakieś stado młodzieży coś robiło i o jakieś pokazywali mnie jako ten eksponat, nie? Ale żeby to żyło miejsce, o to mi chodzi, nie?